Dzień dobry Państwu, nazywam się Monika Bernasiak, a dzisiaj zapraszam Państwa na film o tematyce perfumy bogate, perfumy, które pachną drogo, luksusowo, perfumy, które są pełne przepychu, pełne bogactwa, pełne złota, bursztynów, diamentów, czego sobie wyobrazimy. Takie zapachy pachnące bogato mogą być przeróżne dla każdego z nas. Ja zapytałam Was na Instagramie, na YouTubie, na TikToku, jakie zapachy według Was są zapachami drogimi, pachnącymi drogo, bogatymi. I były bardzo różne odpowiedzi. Jedni z Was zdecydowali się, że one muszą być po prostu wspaniale złożone. Muszą być idealnie skomponowane, muszą mieć składniki, które są wyselekcjonowane. One muszą być po prostu świetliste. I to jest na pewno prawda, bo zapachy pachnące drogo nie mogą być odpowiednikami, nie mogą pachnieć syntetycznie, nie mogą być też, no niestety, z tańszych składników zrobione. Ale wiadomo, perfumy same w sobie to nie jest przecież jakość, nie jest cena odwzorowaniem tylko marki. Czasem wręcz absolutnie nieadekwatnie jest cena podana do marki, do jakości, przepraszam. Więc musimy szukać czegoś więcej. I odpowiadaliście również, że perfumy bogate, pachnące bogato muszą być na pewno perfumami szczególnymi dla nas. Muszą być wybrane specjalnie pod naszym kątem. Niektórzy przecież uwielbiają zapachy słodkie, inni uwielbiają zapachy skórzane, jeszcze inni przyprawowe, drzewne. Ale słuchajcie, nikt z Was nie napisał, że zapachy pachnące drogo to zapachy słodkie. Nikt z Was nie napisał ani jednej nazwy perfum nie wymienił, perfum właśnie słodkich. Wymienialiście właśnie różne nazwy, wymienialiście różne składniki, wymienialiście skórę, wetywerię, piżmo, paczulę, wymienialiście ambroksan, bursztyn, brzoskwinie. Właśnie to, co zauważyliśmy, brzoskwinia to jest jedyny owoc, który pachnie bogato w perfumach. Według mnie bynajmniej i według Was też. Wymienialiście również takie bardzo psychologiczne aspekty, na przykład jeśli chodzi o to, że my się czujemy dobrze. My we własnej skórze się czujemy dobrze. Mamy wysoką samoocenę, jesteśmy szczęśliwymi ludźmi, szczęśliwymi takimi, jakimi jesteśmy rzeczywiście, to po prostu w każdym zapachu będziemy się czuć bogato. I to jest super. Jeśli jesteście właśnie osobami, które mają tak wysoką samoocenę, to jest niesamowite, wspaniałe, że każdy zapach, który na siebie nałożymy, będziemy po prostu w tym zapachu się czuć jak milion dolców. Jestem Monika Bernasiak i czuję się dobrze, kiedy mam nie wiem, makijaż, kiedy jestem uczesana, kiedy mam obcasy, to jestem w ogóle super ekstra szczęśliwa i kiedy mam dobre perfumy. I wtedy to jest to wszystko dopełnione. I tak jak większość z Was, kiedy Was kiedyś pytałam o to, po co używacie perfum, odpowiadało właśnie mi po to, aby dopełnić ten swój wizerunek, po to, aby się czuć lepiej, aby się poprawić sobie dzień, aby zrobić sobie nastrój, aby po prostu sobie podkręcić wszystkie możliwe emocje dodatnie, takie pozytywne emocje, podkręcić na maksa. I to jest fajne. Więc perfumy dodają nam tego czegoś w życiu, dodają nam tej, wiecie, tej ostrości widzenia i wydaje mi się, że jeśli chodzi o perfumy bogate, no to najwspanialsze na świecie jest to, żeby nosić takie perfumy, które według Was są bogate. Fantastycznie mi tutaj podpowiadaliście, jestem absolutnie z Wami zgodna. I na samym końcu filmu powiem Wam, jaką misję możemy mieć właśnie w związku z tym, jak możemy się czuć we własnym zapachu wspaniale. Ale zaraz do tego dojdźmy. Więc między innymi zapachy, które będą pachniały bogato. Wypisaliśmy sobie, że one właśnie mogą mieć brzoskwinie w składzie, mogą mieć w składzie bursztyn, mogą mieć piżmo, mogą mieć mech dębu, mogą mieć głębokie drzewne akcenty i mogą być delikatnie orientalne. Jakie to będą zapachy? Otóż ja tutaj przyniosłam kilka zapachów, które według Was wymienialiście, że pachną bogato. Było to dla mnie nie lada wyzwanie, gdyż wąchając te perfumy również zastanawiałam się nad tym, czy one rzeczywiście pachną bogato. I na przykład Shalimar Souffle. Zapach, ja go tutaj nie mogę doczytać się. Zapach, który pachnie właśnie przede wszystkim wanilią, piżmem, troszkę może kwiatu pomarańczy w składzie. Przede wszystkim jest to zapach bardzo elegancki, troszeczkę otwierający się taką czystością i świeżością cytrusów, bergamotka, myślę, że cytryneczka czy pomarańcza będzie w otwarciu. Zapach bardzo elektryzujący, z kwiatem pomarańczy, tak jak mówię, więc taki rześki i jednocześnie bogaty, bogaty, wytworny, elegancki. Zdecydowanie kobieta, która by była otulona tym zapachem, musi mieć to coś. Musi być po prostu kobietą elegancką, wytworną. Myślę, że pasuje mi. Idę w to. Zgadzam się. Na pewno jest to zapach bogaty. Kolejnym zapachem, o którym rozmawialiśmy, który również mi podpowiadaliście, ale tutaj już podpowiedzi były nawet na różne wersje właśnie zapachu od Hermesa. L'Ombre des Merveilles. Nie wiem, czy ja dobrze czytam, mam nadzieję. Jak nie, to mnie poprawiajcie i piszcie, będę już w następnym filmie mądrzejsza. Jest to zapach, który również ma w składzie bursztyn, ma w składzie, oj, przepiękną wanilię, oj, jaką przepiękną.
Ma w składzie wanilii dużo, ma w składzie labdanum, jest na pewno bardzo bogaty i w bazie jest sporo akordów może i drzewnych, być może i paczula. Bardzo bogaty, bardzo wytworny i bardzo luksusowy. Wszystkie perfumy od Hermesa będą luksusowe. Są to naprawdę dobre składniki, są to przefantastyczne proporcje, jest to wysoki koszt wykonania i wydaje mi się, że tutaj nie możemy się pomylić. Ten zapach po prostu pachnie drogo. Jest też podany drogo, ale do tego jeszcze za chwilkę wrócimy. No na pewno przepiękny, przepiękny, wyraźny zapach. Kolejnym zapachem, który ja również pracując w perfumerii polecałabym jako zapach perfum pachnący właśnie drogo i Wy również na niego zwróciliście uwagę, bardzo jestem z tego powodu zadowolona, My Burberry. My Burberry to zapach po prostu mega, niesamowicie brzmiący luksusowo. Mamy tutaj przede wszystkim właśnie tą brzoskwinię. Brzoskwinię, mamy jaśmin, ale niesamowicie tutaj w ogóle baza Burberry jest tak przepiękna, jest tak ciepło brzmiąca. Paczula jest absolutnie oczyszczona. Ja myślę, że to może nawet nie jest paczula, może to jest Akigalawood. Jest dodatek jaśminu i jest tutaj oczywiście bursztyn i brzoskwinia, o której mówiłam. Przepiękne zapachy, przepiękna, ekskluzywna i taka wytworna nuta. Bardzo ładnie podana, elegancka butelka, zwróćcie uwagę. Taką aksamitką przywiązany, piękny koreczek. Ja już kiedyś kręciłam całą recenzję rodziny My Burberry, ale wydaje mi się, że My Burberry Black to jest najbardziej elegancki z tej rodziny zapach. I Wy również zwróciliście na niego uwagę, więc bardzo, bardzo mi to pochlebia, bo ja również na niego zwróciłam uwagę. Kolejny zapach to Dolce Gabbana The One. Także o nim rozmawialiśmy, także mówiliście, że zdecydowanie on będzie należał do perfum właśnie pachnących bogato, więc ja go też tutaj przyniosłam. Mamy oczywiście w składzie również brzoskwinie, mamy sporą dawkę wanilii, piżma, jest to słodziak. Ma troszkę właśnie różnych takich owocowych akcentów, ale one nie są jakoś tak wybitnie pokazane i wybitnie osładzają, nie wybitnie nie osładzają właśnie całej kompozycji. Więc czy ta śliwka, czy liczi, czy malina, nie wiem, czy tutaj nie jest zawarta. One po prostu gdzieś tam w bazie, może w nucie serca grają, natomiast nie robią tutaj jakichś pierwszych skrzypiec. Zapach naprawdę jest wytworny, jest elegancki, jest brzmiący luksusowo, słonecznie, z akordem właśnie takim słonecznym.
Bardzo ciepły. Niektórzy twierdzą, że jest niesamowicie migrenogenny, ale zdecydowanie należy do bogatych zapachów. I zobaczcie, tutaj również mamy złoty, złoty kolor butelki. Także jakby nie patrzeć, jest jakieś nawiązanie do tego koloru złota i odbioru zapachu złota. Cinema. Cinema, zapach od Yves Saint Laurent. Zapach, który ma przepiękny kwiat migdałowca. Ja nigdzie takiego zapachu z takim kwiatem migdałowca nigdy wcześniej nie poczułam. Mamy tak fantastycznie ciepłe akordy, otulające i takie, wiecie, apetyczne, puszyste. Cinema to jest zapach właśnie puszysty. Przepiękne, przepięknie pracujący na skórze również. Mamy tutaj kwiaty ambre, mamy również brzoskwinie w składzie. Jest na pewno apetycznie, jest niesamowicie przytulnie i puchato, ale bogato. Bogato i zapach zdecydowanie się długo utrzymuje na skórze. Troszkę ma takie akordy retro, ale to są akordy retro, których nie będziemy jakby, nie mamy potrzeby się bać. Myślę, że one są bezpieczne jeszcze na dzisiaj. Jak nie lubicie retro zapachów, to zdecydowanie Cinema nie jest takim retro zapachem z wydźwiękiem, wiecie, takim, że może Wam przeszkadzać. Przepiękny zapach Cinema od Yves Saint Laurent. Ja potem oczywiście napiszę nazwę, jakbyście nie mogli usłyszeć koniecznie, to napiszę nazwę na pewno. Kolejny zapach, tutaj będzie przepiękna paczula z brzoskwinią i również między innymi kilka osób napisało, że ten zapach pachnie bogato, pachnie drogo. Jak właśnie pracując w perfumerii pokazuję go, kiedy klientki pytają o zapachy bogate, to zdecydowanie się to sprawdza. Zapach pachnie również takim ciepłym złotem. Jest również słodycz taka słoneczna, akordy są ciepłe, w rozkwicie. Mamy paczulę, mamy brzoskwinie, mamy bursztyn. I znów bursztyn, i znów brzoskwinia. Zobaczcie. Przepięknie, wyraźnie i słodko, ale jednocześnie nic infantylnego, absolutnie nic. Kolejny zapach, który tutaj przyniosłam, to Cavalli. Też wanilia pięknie podana w otuleniu piżma i skóry, delikatnej skóry, fasola tonka w bazie. Także jest słodycz, ale też umiarkowana. I jeszcze na przykład Tresor od Lancoma. Też główna tutaj nuta brzoskwini, która pięknie współgra z innymi składnikami. Czy też taki troszeczkę dystansujący metalik Tom Ford. Zapach, który jest na pewno dla kobiet niebanalnych, dla kobiet, które lubią trochę tak pokazywać dystans do innych. Wydaje mi się, że zapach na pewno jest taki powściągliwy, zdecydowanie. Przez te metaliczne nuty, które tutaj są zawarte w składzie, to na pewno bym powiedziała, że jest dla kobiety pewnej siebie. Aldehydy, Również takie nowocześnie brzmiące, z takim nowoczesnym wydźwiękiem. Zapach naprawdę przepiękny. Cudownie brzmiący kwiatowiec Zen. Orientalny, orientalno chyba kwiatowy, z tego co pamiętam. Bardzo, bardzo lśniący złotem. Taki wręcz wbijający się akordem właśnie ciepła, takiego odbijania światła, jakby można było sobie taki mosiądz wyobrazić, który odbija właśnie światło, zachodzące światło, zachodzące słońce, taką złotą godzinę. I tak mi się też wydaje, jak może pachnieć zapach Zen. Przepiękny słodziak, ale absolutnie nie słodziak owocowy. Pantera. Też wymienialiście ten zapach. Pantera jest zapachem na pewno zdecydowanie należącym do zapachów bogatych. Mamy tutaj dużo składników różnorodnych. Jest truskawka, jest rabarbar, są suszone owoce. Benzoes również w składzie, nie można pomylić, jest bardzo bogaty, ale na niektórych pachnie mydlanie, więc trzeba na niego uważać. Zdecydowanie znam osoby, które pachną tym zapachem jak milion dolców. Po prostu są przepięknie skrojone wszystkie akordy. Przepięknie. I Cartier to oczywiście marka biżuteryjna, więc piękne podanie oczywiście również w kolorze bursztynowego złota. Więc wydaje mi się, że idealnie skrojony, jeśli chodzi o wizualnie zapach drogi, bogaty i taki właśnie zapadający w pamięć, prawda? I zabrałam ze sobą oczywiście jeszcze mój prywatny zapach, który dla mnie pachnie najbardziej drogo, najbardziej bogato. To jest zapach Coco Chanel, po prostu woda perfumowana. Ja mam tutaj taką staruszkę, która wygląda jeszcze jak woda toaletowa, a to jest woda perfumowana. To jest mój kochany unikacik, ja go muszę właściwie tu już schować, bo już ostatnio właśnie zauważyłam, że zbyt długo stoi na świetle. Muszę o niego zadbać. To jest zapach, który ja traktuję jako moją taką broń pierwszego rażenia. <laughs> Rzeczywiście zapach mi zawsze pomaga. Daje mi dużo siły, dużo, dużo powera. Sprawia, że czuję po prostu tę moc, potęgę. Jest zdecydowanie dystansujący. Mamy labdanum, mamy również cywet, mamy pikantne przyprawy, mnóstwo przypraw, mamy goździk, paczule, piżmo, o Jezu, czego my tutaj nie mamy? W ogóle przepiękne akordy, bardzo takie podkręcone i takie ostre. Tutaj nie ma niczego, co może brzmieć właśnie puszysto, puchato, przytulnie. Nie, nie, tutaj jest dystans, tutaj bójcie się, bądźcie w odpowiedniej odległości ode mnie, nie zbliżajcie się, prawda?
I takie według Was, według mnie również, są zapachy bogate, pachnące właśnie bogato, mające dobry wpływ na nas samych i mamy wrażenie również, że muszą być odbierane bogato przez innych. A jaka jest misja? Słuchajcie, właśnie wspólnie z jedną z Was, pisząc gdzieś pod komentarzami właśnie na Instagramie, na TikToku czy na YouTubie, doszłyśmy do wniosku, że jedną rzecz możemy zmienić, my kobiety, a szczególnie Wy, kobiety, które mnie oglądacie, bo myślę, że mężczyźni to chyba byłoby to trudne, ale dzisiaj większość kobiet raczej mnie ogląda. Słuchajcie, a gdyby tak spróbować chociaż na jednej płaszczyźnie, na płaszczyźnie właśnie zapachu, powiedzieć kobietom, które mijamy, które spotykamy na co dzień, nie myśląc o tym, ja nie usłyszałam komplementu, to po co? Po co będę mówić? Po prostu powiedzieć kobietom, jak Ty pięknie pachniesz. Codziennie jednej, dwie, trzy kobiety chciałybyście to usłyszeć. Założę się, każda z nas to lubi usłyszeć. Natomiast jak rzadko my to mówimy. Zmieńcie to, słuchajcie. Jeśli kogoś dzisiaj spotkacie i ktoś będzie ładnie pachniał, to powiedzcie mu to, jak Ty ładnie pachniesz. To jest przemiłe. Dobrze o tym wiecie. A dzień zrobiony na plus dla tej osoby, zdecydowanie. Więc życzę Wam tego, żebyście mieli możliwość dzisiaj zaatakowania jakiejś dobrej duszyczki i powiedzieć jej po prostu, jak Ty pięknie pachniesz. I załatwione. Taka nasza misja. Dziękuję Państwu pięknie. Chciałabym Państwa zaprosić na live. Z okazji tego, że 30 stycznia minie równo rok, jak jestem na YouTubie, więc wydaje mi się, że najwyższa pora się z Wami spotkać, porozmawiać. Myślę, że podyskutować to by było fajne przeżycie. Podyskutować właśnie o zapachach, jak mogą pachnieć bogato na nas, jak mogą podnieść nam kompetencje, słuchajcie, jak mogą sprawić, że pachniemy chudo, szczupło. Mogą sprawić, że pachniemy wręcz o tyle. Tak też może być. Mogą sprawić, że jesteśmy mało profesjonalne. Mogą sprawić bardzo różne rzeczy, takie magiczne aspekty perfum. Porozmawiamy na różne tematy. Przygotujcie sobie dużą listę tematów. Będziemy się, myślę, spokojnie mogli rozgadać. Czyli live w niedzielę o godzinie 19. Rok mojego istnienia na YouTubie. Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję Państwu dzisiaj pięknie i do usłyszenia w kolejnej recenzji.